Hop, hop, to ja, wasza myszka komputerowa. Jestem myszką z dobrego domu. To znaczy chciałam powiedzieć, że od dobrego producenta.
Przygody małej myszki w świecie informatyki.
A to, że tak mało wiem i jestem taka młodziutka, to nie moja wina, ale dopiero wyjęli mnie z pudełka.
W pewnej szkole, w pracowni komputerowej stoją trzy komputery. Gdy dzieci skończą zajęcia i gdy noc zapadnie, w pozornie pustych i martwych pomieszczeniach zaczyna się nowe życie.
Arliku, czy duchy naprawdę istnieją?
Ogonisiu, co ty najlepszego opowiadasz?
Tam naprawdę straszy. Coś zgrzyta i dzwoni. Słyszysz?
Nic nie słyszę.
O, teraz słyszysz?
Nie słyszę.
No jak to? Nic nie słyszysz? O, znowu! Teraz zgrzyta. Chodź, zobaczymy. Razem zobaczymy.
Dobrze, wejdziemy tam i to najlepiej pod biurko.
Ogonisiu, Arliku, gdzie jesteście? Nie mogę was znaleźć.
Tutaj, w drugim pokoju, pod biurkiem.
Pod biurkiem? Pod jakim biurkiem? Nic z tego nie rozumiem. A co wy tam robicie?
Szukamy duchów.
Czego szukacie? Duchów?
No tak, duchów.
Ostatnio się pokazały pod biurkiem koło komputera i naszego serwera.
Nie może być. To wytruć to paskudztwo od razu. Najlepiej lizolem albo azotoksem i będzie spokój.
To nie żarty, to są prawdziwe duchy, Modusiu.
A, lizol jest za mało skuteczny. To może coś mocniejszego.
Wydaje mi się, że na duchy to nie poskutkuje.
Nie może być. Ale jak one wyglądają?
One nie wyglądają, one hałasują i zgrzytają, a zresztą co ja mam ci opowiadać? Właź tutaj, to może sam usłyszysz na własne uszy.
O rany, ale tutaj ciasno. Uff, ile kurzu. No posuń się trochę, bo nie mogę się wcisnąć. No, no, dalej. A tak lepiej? Sik! A co tak zgrzyta?
Au! Mój ogonek, au!
Ogonek zgrzyta.
Nie, to co duchy robią z twoim ogonkiem?
To nie żadne duchy. O, <laughs> boli. To ty stoisz na moim ogonku. No boli jak boli. <laughs>
A cóż tam się dzieje? Co się takiego stało i co boli? Hej, hej, a co wy tam robicie pod biurkiem?
Nie, nie, to tylko ja, szukając duchów, stanąłem na ogonku ogonisi.
No zejdź, żeż wreszcie, pokrako nie czuję własnego ogonka. Nareszcie, oj, już lepiej.
Ja wiedziałam, że z wami jest niedobrze, ale nigdy bym nie przypuszczała, że to tego stopnia. Wyłazić mi spod tego biurka i to już. A co tam tak zgrzyta?
O właśnie, i o to chodzi. To duchy.
Jakie duchy? Tu nie ma żadnych duchów.
Ale Arlik mówił, że niektórzy widzieli i słyszeli.
No może w bajkach i w starych zamczyskach pełnych uwięzionych w wieżach albo jeszcze lepiej żywcem zamurowanych nieszczęśliwych księżniczek. A zresztą, co ty opowiadasz? Ale rzeczywiście coś zgrzyta.
No widzisz, a ty mówisz, że nie ma duchów. To może jakaś księżniczka? Albo raczej jej duch.
Zgrzyta, ale...
O, znowu!
Czy to może komputer?
Wyłączony. To na pewno nie komputer.
Zaraz, zaraz. A tam obok to co stoi?
Nasz serwer.
I myślisz, że tam się ukrył duch?
Tak zgrzytają twarde dyski, zanim się rozsypią.
Coś się rozsypie. I co będzie?
Twardy dysk. Czyli jak dla ciebie taki magazyn danych.
Czym nam to grozi?
Wam niczym, ale przepadną wszystkie dane.
Czyli to nie duchy, a dysk?
Tak, to dysk. Trzeba natychmiast zawołać profesora Talenta. Profesorze, kochany, profesorze, jest tam gdzieś pan?
Jestem, jestem. Co się takiego stało? Dlaczego wszyscy siedzicie pod biurkiem?
Wyłączyłam nasz serwer, bo za chwilę dysk padnie i coś trzeba z tym zrobić.
Zaraz to naprawimy. Posuń się, Ogonisiu.
A czym tak naprawdę jest twardy dysk?
Dysk twardy jest to urządzenie, na którym zapisujemy dane w naszym komputerze. Podłączamy za pomocą przewodu taśmowego z kontrolerem na płycie głównej.
Kontroler dysku twardego jest to układ, który odpowiada za poprawność zapisu, odczytu, jak i nawigacji między danymi na naszym dysku. Dysk twardy składa się z kilku talerzy, których powierzchnia pokryta jest masą o właściwościach magnetycznych. Nad każdym talerzem krąży głowica i przy jej pomocy następuje zapis lub odczyt danych z dysku. Całością steruje układ elektroniczny zamknięty w specjalnej ochronnej obudowie.
A to po co?
Podaj mi ten zapasowy z półki. Nie ten. O ten, o ten. Wasz serwer znowu będzie działał poprawnie. Uff, już możemy odpocząć.
Co ty się tak zamyśliłaś, Ogonisiu? Hej, mówię do ciebie.
A, nie, ja tak, no. Ja myślę o... A zresztą, to nieważne.
No powiedz wreszcie.
O tych księżniczkach.
Jakich księżniczkach?
O tych księżniczkach na wieży. Ja byłabym taką księżniczką na wieży i powiewałabym białą chusteczką.
Czym?
Białą chusteczką. A ty byś był moim dzielnym rycerzem, który nie tracąc ani chwili, nie bacząc na deszcz i skwar, na wiernym koniu, nie śpiąc i nie jedząc, niepomny niebezpieczeństw, jakie czyhają ze strony smoków, duchów, demonów i dzikich bestii.
I czego jeszcze?
Dzikich bestii! Gnałbyś przez pola i lasy, aby mnie uwolnić, aby wziąć w ramiona, gorącym pocałunkiem zdjąć ze mnie rzucony czar i zabrać do swojego królestwa. To były czasy, a dziś zamków nie ma, smoków nie ma, nawet porządnych duchów nie ma, tylko psujące się i zgrzytające dyski. Ach! Naprawdę, babcia Gryzunia ma rację. Cały świat schodzi na psy. I jak tu w takich warunkach być księżniczką?
W audycji udział wzięli Agata Rokicka, Katarzyna Wolnik-Sajna i Arkadiusz Linkowski. W programie wykorzystano oprogramowanie do syntezy mowy firmy Iwo Software www.iwo.pl. Całość opracował i zrealizował Jarosław Dalecki.